W ciągu geometrycznym wszystkie wyrazy są dodatnie oraz a5 przez a3 jest równe 1 dziewiąta, a trzeba obliczyć q. Skorzystamy sobie tutaj z takiego wzoru i z tego wzoru rozpiszemy sobie najpierw wyraz a5, a potem a3. Dostaniemy, że a5 to się równa a1 razy q do potęgi 5 minus 1, to będzie a1 razy q do czwartej. Wyraz a3 to będzie a1 razy q do potęgi 3 minus 1, to będzie a1 razy q do kwadratu. Do tego wzoru tutaj zamiast a5 wstawimy sobie a1 razy q do czwartej, zamiast a3 wstawimy sobie a1 razy q do kwadratu i to się równa 1 dziewiątej. A1 z góry i a1 z dołu możemy sobie całkiem skrócić, a takie q do potęgi czwartej dzielone przez q do potęgi drugiej, to tutaj wykładniki nam się odejmą, wyjdzie nam z tego q do kwadratu, to się będzie równać 1 dziewiątej. Dostaniemy, że q będzie się równać albo plus, albo minus pierwiastkowi z 1 dziewiątej, czyli q będzie się równać plus minus 1 trzecia. W treści zadania mamy powiedziane, że wszystkie wyrazy ciągu są dodatnie, więc q też musi być dodatnie, zatem ostatecznie q jest równe 1 trzecia.